Can't move this thing, it's huge.
Ogromna łódź ani drgnie.
Four of us.
Nawet gdy pchamy w piątkę.
Five with Abibu. Forget it. Eh.
Ale Abibu ma plan.
What's going on?
Co się tam dzieje?
<laughs> Voilà.
Dzień dobry.
Ok, c'était ça l'idée.
To był twój pomysł?
Amener tout le village.
Ściągnąłeś całą wioskę.
Euh, t'es chef du village, toi.
W końcu jesteś wodzem.
Ah, c'est bon. Hey. Todo bon.
Nieźle.
Todo bon.
Przyszli wszyscy.
You brought the whole village in.
Mobi, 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 hey, ka,
Oh, wow, wow. Abibou, comment vous allez faire?
Jak ją przeciągniecie?
on va mettre les trois.
Na belkach? Tak.
Non, mais on était pressé, mais on n'est pas si pressé que ça.
I nigdzie nam się nie śpieszy. Afrykańskie przysłowie mówi, że dziecko wychowuje cała wieś.
Can you imagine moving this thing? It's a building.
Pomyślcie tylko, jest ciężka jak dom i tak samo trudno ją ruszyć.
It's
To wysiłek całej wioski.
moving! Ça bouge!
Ruszyła się, poszła. Nic wam nie jest?
I told you.
Mówiłem, że lina nie wytrzyma.
Breaking.
Końce najlepiej połączyć podwójnym węzłem wantowym. Wracamy do gry.
We're moving it. I can't.
Nie mogę uwierzyć, że łódź się poruszyła. Jest ogromna. To budujące, że pomaga nam cała wioska. Plan Abibo ma szansę się powieść. Jeszcze kawałeczek. Nie sądziłem, że zdołamy dociągnąć ją do wody. Cieszę się, kiedy społeczność pomaga chronić naturę. Czuć, że te wody i ich mieszkańcy są dla tubylców bezcenne.
Estamos muito contentes.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Muito contentes. Muito obrigado a todos pela ajuda.
Dziękujemy wam za pomoc.
All right.
W końcu płyniemy. Wykorzystaliśmy przypływ i jesteśmy w drodze. Poszukamy barakudy na wyspach Bijagos. Przed nami czterogodzinna podróż na pełne morze.
Yeah, Nebo, en, en chemin, tu connais un endroit où on peut pêcher un peu pour les...
Znasz po drodze jakieś łowiska?
Ouais, je connais, mais...
Znam. Mamy po drodze zatopiony wrak, więc zrobimy przy nim przystanek. Manu wylewa wodę z zęzy, a Jeff odświeża przynętę.
Ok, Cyril, c'est ici.
Tu będziemy wędkować.
C'est ici qu'on va pêcher. Ouais.
To dobre miejsce. Podwodne wraki to sztuczne rafy, będące doskonałym środowiskiem olbrzymiej barakudy.
Gonna fish with a
Założyłem na przypon ciężarek ze stalowego pręta.
bit of a uh, peculiar sinker, a piece of, um, of a steel rod. That way, if I, if I lose it,
Jeśli się zerwie, nie zostawię w wodzie ołowiu.
it's not gonna be lead. You don't want to leave uh, lead on the bottom.
Ołów jest trujący.
It's not good. At least this will, uh, will eventually degrade and disappear.
Stalowy pręt w końcu się rozpadnie i umrze.
Will rust away and disappear. It's not gonna be easy <laughs> fishing from this boat.
Trudno się łowi z tej łodzi. Ustawiam przynętę na głębokość piętnastu metrów, oby zwróciła uwagę barakudy.
Yeah, I really don't think this boat is adapted to this type of fishing, you know?
Łódź nie jest przystosowana do takiego połowu.
Anyway, it's not part of the plan.
Nasz plan zakłada dotarcie na miejsce, a nie próbowanie szczęścia po drodze.
The plan is to get from A to B with this boat, but we just decided to uh, try our luck on the way, but it's really not, <laughs> it's really not convenient. It's a boat that is designed for, for net fishing, not line fishing, you know, like, so basically they, they throw the net out and collect it and stock fish.
Nie wędkuje się z niej wygodnie, bo stworzono ją do połowu siecią, do jej zarzucania i wybierania. Dlatego jest tak głęboka.
That's why it's so, uh, it's so deep.
Po obfitym połowie zmieści się w niej kilka ton ryb, ale połowy już dawno nie były obfite, więc zaczyna brakować funduszy na konserwację starej łajby.
Oh, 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 oh. Somebody's knocking at the door.
Ktoś puka do drzwi.
Come, take it, take it.
No bierz.
Go, fish, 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 fish.
Ryba.
Oh, man. It took my bait.
Pożarła przynętę.
I just got a bite from a barracuda.
Miałem branie barakudy.
I can tell because of, you see the way the, the line is shaped?
Można to poznać po postrzępionej żyłce.
See this piece of plastic sticking out?
Widzicie te zadziory?
Those fish, they have such razor blades as teeth that it can cut through anything.
Te ryby mają zęby jak brzytwy. Przegryzą wszystko. Pod nami są barakudy, więc poprawiam przypon i zarzucam ponownie.
Yeah, here we go. Fish on.
Jest, mam rybę. To coś dużego, co nie chce się ustawić w pozycji do walki.
Got a fish. I don't know what it is.
Nie wiem, co to za jedna.
Don't move. It's a great and beautiful boat, but man, it's impossible landing a fish on this boat.
Ta łódź jest przepiękna, ale łowienie z niej wędką mija się z celem.
I think it's Jack.
To chyba karanks.
Yeah, I think it's a jack tail.
Karanks atlantycki.
Oh no, it's a pompano. It's an African pompano, a big one.
A nie, bo sierpik, i to spory.
Okay.
Ładna sztuka.
Nice fish. With the wheel.
Od zawietrznej.
All right. Ooh. <laughs> Hey, bon, huh?
Nieźle.
It's an African pompano.
Mamy sierpika.
It's a carangidae.
Z rodziny ostrobokowatych, silna ryba.
Beautiful fish. So strong. I mean, this, this fish, you can see, uh, you can see how much it was fighting.
Dzielnie walczyła.
It's, look, it's because they're, they're very narrow fish.
Jest bardzo wąski i wysoki, przez co stawia większy opór.
They're not only wide, but they're really tall.
Potężne zwierzę.
So they make a lot of resistance against, uh, against the fishermen, basically, in the water.
Ostrobokowatych jest akurat całkiem sporo.
Really powerful fish. And they're still pretty common species of Carangidae. There's still a lot of these fish. All right, let's keep fishing.
Łowimy dalej. Mam nadzieję na trzecie branie. Ale nic z tego. Jeszcze nie dopłynęliśmy, więc pora ruszać dalej.
On y va, les amis.
W drogę! Płyniemy dalej w stronę wysp Bijagos, a ja trollinguję. Ta łódź nie nadaje się do pracy kołowrotkiem, bo wąski kadłub za bardzo tańczy na fali, a pokład straszy luźnymi deskami.
My God. Crazy, crazy fishing conditions.
Jaki wspaniały dzień na ryby!
And imagine, they, like, they have to do this every day.
A teraz spróbujcie się z tego utrzymać jak oni.
It's pretty intense.
To ciężka praca.
I got so much respect for these guys.
Bardzo szanuję chłopaków.
Ça va, Abibou?
Wszystko w porządku?
Abibou, c'est quoi le bateau, là?
Abibu, co to za łódź?
Bateau usine. Il ramasse la farine.
Pływająca fabryka? Przetwarza, co popadnie na karmę dla ryb.
Comme les
Nawet drapieżniki mieszkające na rafach? Wszystko, co się nawinie. Co roku miliony ton ryb złowionych na wodach Afryki kończą zmielone w takich fabrykach jak ta.
Stinks.
To pływająca przetwórnia karmiona przez trawlery, pustoszące ocean włokami.
This boat that we just went by, it's a factory boat.
Statek, który minęliśmy, to fabryka karmy dla ryb hodowlanych, przetwarzająca dziko żyjące organizmy.
They take fish, wild caught fish that, that get processed into fish feed to feed farm fish. I give you an example.
Podam wam przykład.
You go to the store and you buy, let's say, salmon.
Kiedy kupujecie w sklepie łososia z fermy, każdy kilogram jego ciała pochodzi z czterech kilogramów karmy, wytworzonej ze zwierząt oceanicznych.
It's gotta be farmed, farm salmon. Farm salmon, four pounds of wild caught fish that are fed to the salmon to make that one pound. Basically, we're converting wild caught animals into farmed animals.
Czy taka konwersja dzikich stworzeń na hodowlane ma jakiś sens?
Does it make any sense?
Sami ocencie.
You tell me.